Od prawej!
No tak z prawej.
Od środka, od środka.
Filipiny! Filipiny!
Chcesz coś powiedzieć?
Papryka.
Dobra.
Ej, a ty jesteś Marysia, nie?
Tak, Mary.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją nam! Teraz to zdmuchnijcie! No i co? Zdmuchnąć powiedziałem! Podawać, dmuchać! Bo wybuchnie! Dawaj! O. W naszym blasku. Eee, jako, że ty również, troszeczkę wcześniej, ale również miałeś urodziny, to również wszystkiego najlepszego chcieliśmy ci złożyć. Eee, I z racji, że udało ci się osiągnąć wreszcie ten pułap, słuchaj, wiekowy, eee, wszystkiego najlepszego. Tu nie ma gdzie przykleić, ale myślę, że śmiało będziesz teraz.
Dzięki Został komunistą!
Także ponad trzy lata, nie? Już będą e, wspólnie, także dziękujemy. Wiktor, Wiktor już od roku, myślałem, że pół roku, ale faktycznie, bo Wiktor częściej w niedzielę się pojawia niż w soboty. E, wiek osiągnięty, wszystko osiągnięte. Gratuluję.
Ucieka drzwi, o!
Gratuluję. Gratuluję. Uuu. Gratuluję. Masz? O, idą. Trzymaj, będziesz miał do ten, do podpisu. Przepraszam. Wreszcie gratuluję. Nie. Piotr już jeszcze, Franek jeszcze był, słuchajcie, na Owińskach. Ominęły go chyba trzy wręczenia naszywek. Także gratuluję, nie, bo ty nie masz tu, nie, nie, nie masz.
A jaką do...
Gratuluję. Chlebka, zostajesz Thompsonem. Gratuluję. Chlebek, słuchajcie, trzy lata już się z nami też strzela. Także ten wiek już też obowiązuje.
Nie nagrywaj, bo chciałem powiedzieć, że mnie jebaniutki dzisiaj kataną ciachnął. Teraz nie mogę tego powiedzieć. Więc powiem tylko, że mnie dzisiaj trafił kataną. Więc